Także serdecznie wszystkich witamy. Proszę Państwa, tutaj na tej zielonej tablicy mamy informację, że kościół i klasztor poreformacki przebudowany z dawnego zamku szamotulskiego z końca XIV wieku. No, czy to koniec XIV wieku, czy bardziej początek XV wieku, to nie jesteśmy w stanie ustalić. Raczej mówi się o tym, że to była pierwsza połowa czy początek XV wieku. Był to pierwszy zamek miejski, to znaczy w tym momencie, kiedy Szamotuły już założono w tym miejscu, w którym istnieją do dzisiaj. Nie była to jednak pierwsza siedziba właścicieli Szamotuł, bo najpierw, pewnie większość z Państwa się orientuje, powstały tak zwane stare Szamotuły, czyli między mniej więcej Mutowem a Piotrkówkiem. Tam wielokrotnie były prowadzone badania archeologiczne, z tym, że chociaż kościół, ten pierwszy szamotulski kościół świętego Marcina był jeszcze zaznaczony na mapach XIX-wiecznych, to dokładnej lokalizacji tego kościoła nie znamy. Ale wiadomo też, że istniała tam w pobliżu brzegu Samy pierwsza siedziba właścicieli miasta. Później, pod koniec XIV wieku, są już wzmianki o Osówce. Tam była siedziba obronna, taka na pewno drewniana wieża o charakterze obronnym. Osówka, czyli fortalicjum przy drodze do Gałowa. Na tym miejscu, gdzie później były składowane buraki przez cukrownię. Był to teren jeszcze dostępny właściwie do lat 70. XX wieku. Później rozbudowa cukrowni spowodowała, że ten teren został zniszczony. Tam również prowadzono badania. Tam również prowadzono badania w latach 30. XX wieku i na początku lat 70. I wiadomo, że tam była siedziba sędziwoja Świdwy Szamotulskiego. Z kolei jego synowie, Dobrogost i Wincenty, postawili tutaj właśnie ten pierwszy zamek miejski. Dlaczego ten zamek potem przestał istnieć? Otóż, proszę Państwa, kiedy doszło do podziału w połowie mniej więcej XV wieku Szamotuł między dwie gałęzie rodów szamotulskich, rodów Świdwów, wtedy w którymś momencie potrzebny był drugi zamek. Tak, drugi zamek, ponieważ ten, który stał tutaj, właśnie na miejscu kościoła, bo to wyraźnie wynika z kronik reformackich, ten Zamek przestał wystarczać. I wówczas powstał tak zwany Zamek Północny. Ten zamek postawił Piotr Szamotulski albo jego syn Andrzej Szamotulski. Andrzej Szamotulski to jest ten, którego widzimy na tej spiżowej płycie w kolegiacie. Tak, to był bardzo, bardzo można osoba wpływowa, doradca królów. I właśnie albo Piotr, albo Andrzej postawili ten zamek północny, później przebudowany przez Łukasza II Górkę. Łukasza II Górkę w 1511-1512 roku ta przebudowa się odbyła. I co się dzieje najpierw? Najpierw są dwa zamki. Tak, zamek południowy, zwany Zamkiem Świdwińskim, albo Zamkiem Świdwów, albo Zamkiem Świdwickim i zamek północny, później nazwany Zamkiem Górków. Ale w którymś momencie, na początku XVII wieku, Szamotuły znowu zostały zjednoczone w jednym rękach. Jest znowu jeden właściciel. To jest rodzina Kostków. I co? No w tym momencie już dwa zamki nie są potrzebne. Zwłaszcza, że ten już nieco podupadł. Bo przedtem było tak, że często ci właściciele różnych posiadłości mieli więcej niż jedną siedzibę. Często jeździli z jednej siedziby do drugiej. To nie była ich jedyna tutaj siedziba. W związku z tym ten zamek właśnie podupadł. Jak wyglądał, tak jak powiedziałam, nie wiemy. Na starych mapach są takie w miejscu Szamotuł rysuneczki, które miałyby obrazować jakiś zamek. Ale na dwóch różnych mapach te rysuneczki wyglądają inaczej. W związku z tym trudno tutaj przywiązywać się do tego, jak ten zamek wyglądał. Jeszcze jedna taka ciekawostka, która jest związana właśnie z tym zamkiem, to najprawdopodobniej tutaj powstał pierwszy, czy najstarszy, precyzyjniej mówiąc, zachowany list miłosny pisany po polsku. Nie wiadomo, w którym roku powstał, nie wiadomo, którego dnia, tylko wiadomo, że w Szamotułach i że w środę. Został on opublikowany w podręczniku retoryki, czyli w takim podręczniku sztuki pisania z lat 1428-1429, czyli jeszcze przed wynalazkiem druku, przez Marcina z Międzyrzecza. I tu można ten list różnie interpretować. Być może to był list spreparowany, ale wielu badaczy uważa, że Marcin z Międzyrzecza Włączył do swojego tekstu prawdziwy list pisany do ukochanej, nieznanej z imienia, w swoich rodzinnych stronach. Jeśli chodzi o ten list, chcę tylko tutaj powiedzieć, że był on pisany kunsztownym językiem jak na owe czasy, świadczącym o dobrym wykształceniu osoby piszącej, z zachowaniem takich zasad pisania listu, że jest najpierw pozdrowienie takie z pozyskaniem życzliwości osoby, do której się pisze, potem przedstawienie sprawy, ponowne podziękowania i pożegnania i właśnie zakończony jest tymi słowami dan w Szamotulech we środę. Tak, czyli tyle o tym liście wiemy. No i tak jak Państwu powiedziałam, w pewnym momencie ten zamek przestał już być potrzebny. I w związku z tym jeden z właścicieli, to potem sobie jeszcze powiemy więcej, jak wejdziemy do środka, chociaż dzisiaj ta pogoda jest życzliwa, powiedziałabym, jeśli chodzi o nasze spotkanie. Zrodził się pomysł, to był pomysł Jana Koszboka-Łąckiego. I chciałabym Państwu tutaj uświadomić takich kilkanaście ważnych lat dla tego, co dzisiaj mamy w życiu takim kościelno-duchowym w Szamotułach. Powiedziałam, że Kostkowie znowu zjednoczyli całe miasto. Tak? Czyli mają oba zamki. Umiera Stanisław Franciszek Kostka, zostaje po nim wdowa. I z tą wdową żeni się Aleksander Wolf. Ci, którzy byli 2 tygodnie czy 3 tygodnie temu na naszym spacerze w Bazylice, wiedzą, że Aleksander Wolf to jest ten, który przywiózł do Szamotuł obraz Matki Bożej, tej typu Matki Bożej Kazańskiej, obraz, który nazywamy obrazem Matki Bożej Pocieszenia Szamotuł Pani. Nakazują przenieść ten obraz do kościoła kolegiackiego i wystawić do publicznego kultu. I to jest rok 1666. I teraz umiera żona Aleksandra Wolfa, do której tak naprawdę należały Szamotuły, bo on się tylko, ten Aleksander Wolf, wżenił tutaj. I majątek przechodzi na córkę Ludwikę, która wychodzi za mąż za Jana Koszbok-Łąckiego. On staje się w tym momencie właścicielem Szamotuł i Wronek.
I Jan Koszbok-Łącki właśnie wpada na pomysł, żeby tutaj ten zamek podupadły, jak już mówiłam, ofiarować reformatom. Jeszcze do tego wątku wrócę, ponieważ wiadomo było, że pojawiły się tutaj pewne problemy, ale jakie to były emocje, to właściwie dopiero wiemy od kilkunastu dni, w związku z tym, że ukazało się wydanie książki Kroniki Reformatorów. Ale to już Państwu powiem w środku. Teraz mamy właśnie w ramach ci dawni reformaci, to są ci bracia franciszkanie mniejsi. I zapraszamy do kościoła. Proszę Państwa, wspominałam tutaj przed wejściem, że pojawiły się pewne problemy na samym początku. W 1671 roku mniej więcej pojawia się tutaj właśnie jako Jan Koszbok-Łącki w Szamotułach, jako ten nowo poślubiony mąż Kostkówny. Staje się właścicielem Szamotuł i był już wcześniej właścicielem Wronek. Na czym polegał problem? Pewnie niektórzy się domyślają. Nie byli pomysłem erygowania tutaj konwentu franciszkańskiego zachwyceni kanonicy kolegiaty szamotulskiej. Najprawdopodobniej doszło między nimi do jakiegoś ostrego konfliktu. Ten młody, nowy dziedzic popada w konflikt z duchowieństwem kolegiaty. W listach, które zostały właśnie opublikowane w tej książce, o której wspominałam, jest to przedstawione bardzo wyraźnie. Kanonicy kolegiaccy, duchowieństwo kolegiaty pisze do prowincjała, pisze do biskupa poznańskiego, żeby powstrzymać te działania tutaj. I przez kilka lat ten konflikt jest bardzo ostry. Najpierw biskup poznański właściwie ulega kanonikom kolegiackim, ponieważ w którymś momencie, uwaga, pod karą ekskomuniki nakazuje powstrzymać wszystkie prace. To jest rok 1676-1677. Jan Koszbok-Łącki chce ofiarować swój dawny zamek, tak, ten zamek Świdwów, razem z łąkami okolicznymi, ze stawami, z jeziorkiem, sadem, ogrodem. Prowadzeni zakonnicy. I już od tego momentu właściwie nie ma tego konfliktu między kościołem kolegiackim i franciszkanami. Starają się wzajemnie wspierać i te emocje ustają. 1682 rok, czyli wprowadzenie, ustawienie tutaj krzyża, natomiast powstanie kościoła, poświęcenie kościoła to jest rok 1699, też przyjeżdża biskup Wierzbowski na poświęcenie kościoła, który najpierw otrzymuje wezwanie, tak jak dzisiaj Świętego Krzyża, ale jeszcze drugie wezwanie Jana Chrzciciela. Tak, to są dwa wezwania. Wtedy powstały pierwsze ołtarze, one też zostały poświęcone. Ta kaplica, którą Łukasz tutaj wymienił, określenie kaplica Świętego Antoniego, ona współcześnie często też występuje jako kaplica Matki Bożej Częstochowskiej, ponieważ tam wisi obraz Matki Bożej Częstochowskiej. Do tego oczywiście, do tego nie dochodzi. Jednak trzeba powiedzieć, że wyposażenie tego kościoła się pierwotne się nie zachowało. To wyposażenie, z którym mamy w tej chwili do czynienia, to jest wyposażenie z lat 1757-59, które zostało stworzone na polecenie, na zamówienie Franciszkanów. Wykonał je pochodzący z Rawicza snycerz, rzeźbiarz Józef Eglauer, który tutaj pracował razem ze całym zespołem i też ze swoim synem Jerzym. Ale o tym programie to tutaj może więcej Łukasz opowie.
W 1724 roku zostają opracowane specjalne statuty zakonne, które między innymi określają, jak ma wyglądać świątynia. Ale bardzo szczegółowo, znaczy może nie tak szczegółowo, jak ma konkretna rzeźba być ustawiona, ale jaka ma być to rzeźba i w jakim miejscu, to jest tam napisane wyraźnie. Więc w tych regułach mówi się o tym, że wszystkie rzeźby, całość wyposażenia ma być wykonana z dębiny, czyli z drewna dębowego, ponieważ drewno dębowe, nie dlatego, że ono jest wybitnie szlachetne, ale było najbardziej podobne do orzecha, który był stosowany w kościołach, gdzie była siedziba główna bractwa, gdzie była siedziba reformatów. Tam używano orzecha, a w Polsce tego orzecha nie było za bardzo, nie rósł w takich tak, że można go stosować jako drewno budowlane, więc używano dębu. Muszą być pomalowane pokostem jasnym. Figury mają być białe, nie mogą być kolorowe, nie, tak jak teraz widzimy też, że te figury są polichromowane, nie było tak. Figury były białe. Figury były stworzone specjalną taką techniką malowania, która nadawała im formę jak gdyby postaci z marmuru czy z jakiegoś szlachetnego kamienia. Taką jedną rzeźbę tu mamy, widzę ocaloną nad amboną jest figura i to nie mogą być bierne figury. I tak jak widzimy w ołtarzu, cała scena jak gdyby sceną teatralną. W ogóle całe to założenie ma wyglądać jakby teatr. Państwo siedzą teraz na widowni, czyli wierni są widownią, a tam dzieje się sakrum. I tak to ma wyglądać. I jeszcze co? Mają być dwa ołtarze boczne. Na pierwszym ołtarzu bocznym musi być stygmatyzacja świętego Franciszka, co zresztą mamy tutaj. Po lewej stronie widzicie Państwo. A po prawej stronie ma być niepokalane poczęcie Najświętszej Marii Panny i mamy tutaj taką Matkę Boską z Apokalipsy. Jak parafia jeszcze powstawała, a może nawet przed wojną, chociaż takich osób pewnie już nie ma, ale zachowały się zdjęcia, które pokazują, że balaski, które teraz mamy przeniesione aż pod ołtarz tam, one zaczynały się tutaj. Tu się zaczynały balaski i te dwa ołtarze i cały główny ołtarz były otoczone balaskami jednego rodzaju, czyli tworzyły całość.
Zapraszam tutaj do zerknięcia do kaplicy i pójdziemy dalej. Tutaj ojciec nas za chwilę zaprowadzi.